Parlament Europejski jest takim ciałem demokratycznie wybranym, który ma ogromne kompetencje w życiu unijnym. To jest ten organ stanowiący prawo, ale również kontrolujący instytucje europejskie, taką jaką jest na przykład Komisja Europejska. To przecież ze strony przeciwników integracji europejskiej, przeciwników traktatu lizbońskiego pojawiały się zarzuty, że Komisja Europejska i w ogóle Bruksela jako taka to wielkie zbiorowisko biurokratyczne, gdzie jest tysiące urzędników, gdzie jest wielka machina, że nikt za nic nie odpowiada, że to są ogromne pieniądze i w związku z czym powstaje właśnie ta funkcja Parlamentu Europejskiego jako, jako ciała kontrolującego, jako ciała, które ma pewien nadzór nad tą komisją i potrafi ukierunkować komisję, a mianowicie sprawdzić z jej, z jej działania. Zarówno w Parlamencie Europejskim, jak i w Komisji powstają te rzeczy, decyduje się o takich sprawach, które później decydują o naszym funkcjonowaniu. No, sprawa bardzo przyziemna, kwestia wolnych podróży, kwestia y, kontroli na granicach, y, kwestia różnych przepisów, które nie wiedząc nawet o tym, ale nas, na, nas dotyczą. Ceł, handlu, przenoszenia miejsc pracy z jednego miejsca do, do innego kraju do drugiego, wolnej konkurencji, dostępu do informacji, dostępu do beneficjów płynących właśnie z Unii Europejskiej. Możemy głosować zarówno na polskich kandydatów i dlatego organizujemy wybory w Irlandii dla naszych rodaków, ale tak samo, i to jest nasz wybór, albo tu, albo tu, możemy głosować na kandydatów y, proponowanych przez Irlandię, przez partie irlandzkie, przez tutejsze y, życie polityczne. To jest pewien, pewien nasz wybór. Czy my chcemy być bardziej Europejczykami i wówczas prawda, głosujemy tam, gdzie jesteśmy, na tych kandydatów, skąd, gdzie, gdzie w danym momencie jesteśmy, czy też czujemy się związani bardziej narodowo z Polską i głosujemy na, na kandydatów polskich. Bym apelował do wszystkich naszych rodaków o taki czynny udział w tej kampanii do Parlamentu Europejskiego. Będziemy mieli kandydatów irlandzkich, którzy zapewne będą organizowali spotkania przedwyborcze, takie prezentujące ich programy i, na, i, i, i namawiające do głosowania właśnie na nich. Warto na to chodzić, warto Zadawać pytania, warto stawiać kandydatów do parlamentu przed pewnymi kwestiami, które, o których oni mogą decydować później w Brukseli czy, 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 czy w Strasburgu. To jest taki moment, kiedy ten kandydat chce mieć kontakt z wyborcą. Później znowu on na te cztery pięć lat zapomina o tym wyborcu, wyborcy bardzo często. A to jest taki moment, że, że coś można od niego uzyskać. Jakąś obietnicę, jakąś deklarację wsparcia, czy deklarację tego, że będzie reprezentował nasze interesy. Czyli warto chodzić na te różne spotkania wyborcze. My, jak Państwu mówiłem, organizujemy wybory dla czy na kandydatów polskich z tego okręgu warszawskiego. Nie wiem, czy wielu kandydatów z Polski przyjedzie tutaj prezentować własne, własne programy, ale jak już listy będą zamknięte i będzie wiadomo, kto jest kandydatem, to może warto czasami, czy poprzez media polskie tu w Irlandii, czy poprzez polską prasę, czy internet, wchodzić na te strony internetowe i sprawdzać, którzy posłowie, czy którzy kandydaci na posłów z jakim programem występują, co chcą wnieść do tego Parlamentu Europejskiego, w jaki sposób chcą rzeczywiście reprezentować tą, tą społeczność, która ich będzie wybierała i w jaki sposób potem będzie można ich rozliczać z tych ich obietnic. Bo obiecywać jest łatwo, trudniej jest rozliczyć, dlatego trzeba jakby uczestniczyć w tym procesie demokratycznym wyborów i sprawdzania wyborów w sposób taki rzetelny i, i, i w miarę ciągły.
siedemnastego maja rozporządzeniem ministra spraw zagranicznych powołane zostanie siedem, tak wnioskujemy, obwodowych komisji wyborczych w Irlandii. Ich adresy poznamy również siedemnastego maja. Informacje szczegółowe będzie można znaleźć na stronie naszej, konsulatu, jak również, myślę, w Państwa mediach, jak i na stronie Państwowej Komisji Wyborczej. Tych informacji należy szukać, tak jak wspomniałam, po siedemnastego maja. I od tej daty również rozpocznie się rejestracja w spisie wyborców. Każda osoba, która będzie chciała zagłosować w Irlandii, będąca obywatelem polskim, powinna zgłosić się do nas. Techniczne szczegóły dotyczące tego, jak się zarejestrować, gdzie zadzwonić, gdzie przesłać e-mail bądź też faks, podamy również po siedemnastego maja. I myślę, że w ten sposób ta rejestracja będzie trwała do z kolei drugiego czerwca. Na pięć dni przed wyborami zakończy się ostateczne tworzenie listy spisu wyborców. Jeżeli osoba chciałaby zagłosować w Polsce zamiast w Irlandii, mimo że tymczasowo przebywa właśnie w Irlandii, z konsulatu może uzyskać zaświadczenie o prawie do głosowania. Ostateczny termin, w którym może to zrobić, to piątego czerwca, na dwa dni przed wyborami.